Naszym dzisiejszym tematem jest czyszczenie wózków transportowych, czyli takich konstrukcji, na których ustawia się blachę i wjeżdża się do pieca, aby wypiekać. W perspektywie czasu tworzą się silne zanieczyszczenia, zapieki i to jest oczywiście trudne do usunięcia. Ja dzisiaj opowiem o preparacie ELIT 550, który sobie świetnie radzi z takimi zabrudzeniami. Na początek kwestia bezpieczeństwa, bo to jest bardzo ważne w przypadku tego produktu. Musimy się odpowiednio zabezpieczyć. Mamy taki pakiet ochrony podstawowej, który się składa z przyłbicy na twarz, to jest ważne podczas aplikacji tego preparatu. Składa się z rękawic, które są odporne na silne detergenty, na silną chemię. Gdzie muszą być konkretne rękawice chemoodporne. Mamy maseczkę, jeżeli ktoś potrzebuje sobie maskę założyć, jeżeli się będzie niekomfortowo czuł podczas pracy z tym preparatem, no szczególnie jeżeli to będziemy wykonywać w jakichś pomieszczeniach zamkniętych, bo tak jest też najkorzystniej, jak są takie warunki zamknięte, raczej dobrze by było, jak była wentylacja, to już by w ogóle było fajnie, ale jeżeli nie ma, no to mamy taką maseczkę i ta maseczka poprawi nam komfort pracy. To mamy jeszcze kombinezon, który mam tu na sobie, on jest też ważny, bo przykrywa mi całe ciało. Mogę sobie założyć kapturek podczas pracy, co później uczynię. No i to właściwie wszystko, co się na taki pakiet bezpieczeństwa składa i to jest oczywiście u nas w Domtomie do kupienia. To jest taki podstawowy pakiet ochrony osobistej. Gumiaczków niestety nie ma w tym pakiecie, to sobie trzeba kupić już we własnym zakresie. Będziemy tą pracę wykonywać przy pomocy takiego urządzenia. To jest środek, który się pieni. Więc potrzebujemy sobie znaleźć urządzenie, które jesteśmy w stanie wykonywać natrysk w formie piany, czyli to po prostu musi być urządzenie, które ma specjalne końcówki i ten preparat nam się ma spienić. Dlaczego ta piana jest korzystniejsza niż taka standardowa forma natrysku? Jak zaaplikujemy pianę na pionowe powierzchnię konstrukcji, no to nie będzie nam to tak szybko ściekało, ten preparat będzie miał czas na penetrację. To zawsze jest korzystniejsze jednak rozwiązanie niż taki standardowy natrysk. Natomiast no, jeżeli by się okazało, że piany nam nie przygotowuje, no to też dramatu nie ma, preparat działa równie dobrze, tak samo i również usuwa tego typu przypalenie. Pamiętajmy o tym, że tego preparatu nie rozcieńczamy z wodą, bo to jest środek gotowy do użycia. Nie wolno go rozcieńczać z wodą, bo nie będzie skuteczny. Zbiornik uzupełnimy tym gotowym do użycia preparatem ELIT 550 i zaczniemy sobie pracę.
Zapianowaliśmy część konstrukcji tego wózka. Wózek się okazał w ogóle nie dosyć czysty, on nie jest silnie zapieczony, jak widzimy. Spotykamy się z o wiele trudniejszymi przypadkami. Na pewno ta sama procedura potrwa o wiele szybciej niż w niektórych przypadkach, gdzie takie zapianowanie powinno do godziny czasu, może nawet ponad godzinę. Wtedy jesteśmy w stanie rozpuścić o wiele trudniejsze. Zostało to zapianowane. Teraz to zostawiamy w spokoju. Tylko że jak oczywiście mamy przestrzeń, mamy jakieś duże pomieszczenie, no to sobie ustawiamy 2, 3, 4 nawet, albo nawet 5, żeby po prostu pracę wykonać w tym samym czasie czyszczenia tych wózków w zdecydowanie większej ilości, a nie tylko jedną sztukę. No i jak już tam mamy zapianowane te wózeczki, odstawiamy je do kąta i one sobie tam mają stać i czekać na płukanie. Proces płukania się będzie odbywał w naszym przypadku dzisiaj przy pomocy klasycznego węża, takiego ogrodowego. Natomiast ja jednak rekomenduję do spłukiwania urządzenia ciśnieniowe. Spłukiwanie tego rozpuszczonego zabrudzenia jest o wiele bardziej skuteczne, nie marnujemy też tyle wody. Więc jeżeli ktoś posiada takie urządzenie, to jak najbardziej powinno być do takiego płukania wykorzystane. Inną kwestią jeszcze jest, czy nie moglibyśmy sobie po prostu takiego zapianowego wózka już w tym końcowym etapie do tej myjki wprowadzić i uruchomić po prostu klasyczny cykl mycia. Otóż i tak, i nie. To znaczy na pewno nie wolno wprowadzić takiego wózka pokrytego tą pianą i z tym całym tutaj, nazwijmy to syfem, który się tutaj po prostu rozpuścił, do tej myjki obrotowej. Najpierw musimy tak czy inaczej wstępnie spłukać to, co nam się rozpuściło, włącznie z tym detergentem, a dopiero na samym końcu jak najbardziej oczywiście możemy już tym wózkiem wjechać, żeby go dopłukać, doczyścić. Tam jeszcze oczywiście jest odpowiednia temperatura, więc wtedy w takiej sytuacji jak najbardziej można to zrobić, ale nigdy nie robimy czegoś takiego, że tak zapianowanym wózkiem po tym czasie ekspozycji godzinnym wjeżdżamy sobie do myjki ciśnieniowej i uruchamiamy proces mycia, ponieważ pamiętajmy, to jest środek, który się silnie pieni. No, jeżeli tam będziemy to doczyszczać jeszcze w tej zmywarce, no to tam będziemy mieć całą masę piany, no a ten żur, który nam się tutaj rozpuszcza, i tak gdzieś musi spłynąć. Natomiast generalnie najpierw musimy spłukać ręcznie. Dobrze, jak w pomieszczeniu jest jakiś odpływ, jakaś kratka, która nam to wszystko ładnie odbierze, a potem dopiero, jeżeli faktycznie taka myjka obrotowa do tego typu konstrukcji jest dostępna, to oczywiście jak najbardziej warto ją wykorzystać. Wtedy mamy pewność, że wszystko jest ładnie wypłukane, nie ma tutaj grama detergentu. Po tych procesach odstawiamy wózek na bok do wyschnięcia, no i wózek mamy gotowy, czysty. Tego nagaru jest naprawdę bardzo dużo na tych konstrukcjach. Tak tych pionowych, tak samo na tych tutaj krawędziach, znaczy na tych blaszkach. To jest taki silny zapiek, że czasami jest tak, że takie pierwsze pianowanie nam do końca nie pomaga, czyli jakby preparat nam rozpuścił pewną część tych zapieczeń, ale coś tam jeszcze się po prostu, coś jeszcze na tym pozostało. Już jak już spłukaliśmy, widzimy, że jeszcze nie doczyścił do końca. No, oczywiście nie przejmować się tym, tylko najlepiej zostawić do wyschnięcia, a potem jeszcze raz wykonać proces w tych miejscach, gdzie te zapieki pozostały, jeszcze raz tam po prostu zapianować. Nie używamy do czyszczenia żadnych narzędzi. Chodziło o to, żeby nie dotykać się tych rzeczy, czyli po prostu nie używać żadnych szczotek, żadnych druciaków, żadnej mechaniki, żeby się nie namęczyć. Tutaj chemia za nas ma wykonać tą całą pracę. Tylko się można w takiej sytuacji, tym bardziej jeżeli nie jestem zabezpieczony, można gdzieś się dotknąć, poparzyć się, no bo to jest środek agresywny, pamiętajmy, to jest preparat żrący, więc trzeba tutaj zawsze zachować tą ostrożność. No, ale chodzi generalnie o to, żeby sama chemia to wykonała, a my nie mamy przy tym nic zrobić. Są też pytania często, czy my możemy czyścić blachy, foremki. Można, no, tylko żeby jest, o jednej rzeczy trzeba pamiętać. No jeżeli jest ta forma albo blacha wykonana z aluminium, no to nie stosujemy takich produktów. Jeżeli to jest stal, to jak najbardziej, nie ma żadnych przeciwwskazań. Można zapianować, pozostawić na 2 godziny, a potem to spłukać i to na pewno będą fajne efekty. Jeżeli to jest, mamy pewność, że to jest aluminium, albo są takie też hybrydowe narzędzia, czyli tam połączenie stali z aluminium, to też jest zawsze ryzyko. No trzeba po prostu o tym pamiętać i raczej do takich rzeczy tego preparatu nie stosować. Przygotujemy sobie wąż do płukania i zaczniemy proces płukania i zobaczymy na końcu efekt. Minęło nam mniej więcej jak pół godziny, tak jak wspomniałem, ten wózek nie jest silnie zanieczyszczony, ale zobaczymy, czy po pół godziny sobie poradził z tymi takimi zabrudzeniami, które tu były widoczne. Były takie mniej więcej jak tutaj. Uruchamiamy sobie wodę. I jak widać na załączonym obrazku, tu jeszcze nam gdzieniegdzie tego nie rozpuściło, więc albo po prostu ten czas tej ekspozycji powinien być troszeczkę jeszcze dłuższy. Zawsze można w międzyczasie troszeczkę dopianować, jeżeli zauważyliśmy, że to spłynęło i tej piany troszeczkę dołożyć, a jeśli nie, to tak mówię, jeżeli wykonamy taką pracę, że wykonamy to płukanie, to potem musimy to oczywiście pozostawić do wyschnięcia. Można to przyspieszyć, przechylić, żeby to wszystko ładnie spłynęło. I w tych miejscach, gdzie takie jeszcze zapieki pozostały, to w tych miejscach jeszcze można dopianować, pozostawić na pół godzinki. Chcemy mniej więcej uzyskać taki efekt końcowy. Czyli z takich zabrudzeń tego typu chcemy uzyskać błyszczącą powierzchnię widoczną stal.
Proste. Natomiast trzeba zawsze pamiętać właśnie o zasadach bezpieczeństwa. Tutaj nie ma żartów. Można się tym preparatem poparzyć, to będzie poparzenie chemiczne, więc po prostu to, co widzicie tutaj na mnie, to jest ważny element całego tego procesu. Z takich dobrych rad dotyczących w ogóle wykonywania tego procesu czyszczenia, bo niektórzy nie mają możliwości, nie mają myjnie, nie mają takiej myjni, takiego pomieszczenia, w którym mogą wykonać taką pracę i chcą to robić na zewnątrz. Dobrze jest, jeżeli to jest przestrzeń zacieniona, żeby nie było to eksponowane bezpośrednio na słońcu, bo tam po prostu ten preparat będzie szybko odparował, wysychał i to też nie jest korzystne. Więc zacienione miejsce, no i oczywiście jak nie ma wiatru. Jeżeli są bardzo niskie temperatury, no to też tego nie wykonujemy rzecz jasna na zewnątrz. Czekamy, aż się zrobi trochę cieplej. Była taka jakaś normalna temperatura wiosenna, no nie wiem, około 20 stopni najkorzystniej, to też nam się wtedy komfortowo pracuje. No.